Że utoniesz. I możemy też zmieniać się w Luigiego, jakby ktoś chciał wiedzieć, bo to mi przerwały ryby. Mi się wydaje, że Luigi jakoś, nie wiem, szybciej biegnie. W końcu jak to chudy, bo Mario to taki grubas. Smacznego, Yoshi. Smakował ci? Stworek? Kiciuś? O, jakiś bonus. Już nic? No to szkoda. Smacznego. Może się wydawać, że ja mówię przez nos, bo mam katar. Dobra. Połykamy tego przyjemniaczka. O. Nie, co ja zrobiłem? Coś przymula. Nie wiem, co jest grane. Bo wziąłem ten gorszy emulator. Bo... Nie! Już myślałem, że się skończy. Dobra. No może nie aż tak będzie mulić, bo ja wziąłem ten gorszy emulator. Bo na tamtym lepszym coś mi się nie chciał Fraps nagrywać. Może dojdę do tego, a tak to na razie. W sumie to Mario nie aż tak zamula. Dobra. Luigi czy Mario? Mario, ale najpierw sejwik. Dobra. No i zapomniałem dodać, do zamku idziemy bez Yoshiego, bo Yoshi się boi. Niestety. Dobra. W sumie zamków jest, jakby tak nie licząc ostatniego, no to jest... Aj, dopieprzyłem. Nie, nie licząc w sumie ostatniego, no to jest... Tylko jak tam się dostać? Chyba się nie dostam. No bo jest osiem zamków i jeden taki finałowy. Więc wiecie, no. No i trzeba uważać. Ktoś, kto gra pierwszy raz, nie wie, jak się wspinać po tej siatce. I od razu przegrywa. I też nie wie, jak tu się dostać. Otóż tu trzeba strzałeczką w górę, a ktoś, kto gra pierwszy raz, tego nie wie. I tutaj mamy taki, takie zadanie małe. Musimy uważać na zgniatacze, bo są niesympatyczne.
Kurde, mogłem użyć najpierw selekta, żeby wziąć sobie kwiatuszka, a tak no to się męczę. I dobra, mamy... A. Udało się! Szybki boss rush mod się kłania. Troszeczkę przyciszę, nie wiem jak tam u was, ale nie troszeczkę się drze. Dziękuję! Czerwony Yoshi się odezwał i bum! Mario i Luigi pokonali szalonego Idziego Koppę w zamku numer jeden. Ocalili przyjaciela Yoshi, który wpadł w pułapkę jajka i teraz podążają w dalszą podróż. O, nawet mi nieźle poszło w tym tłumaczeniu, albo przynajmniej mi się tak wydaje, że dobrze wyszło, a tu jest źle. No i tutaj widzicie taki zamek duchów, ale my nie jesteśmy na razie w tym zamku, tylko gdzieś tam obok, ale zamek duchów jest przerąbany. O, tutaj ci są fajni. O, a, myślałem, że zdobędę... Czekajcie, cofnę się. Bo nie wiem, czy ten czerwony... O właśnie, ale straciłem Yoshiego. Szybko, Yoshi. No, dalej! O, jeszcze jedno serduszko. Znaczy nie serduszko, piórko, przepraszam. Jeśli by ktoś chciał... A, dobra, pieprz się. Tylko nie wiem, jak tam lądowanie. O. Gdyby ktoś się chciał uprzeć, to może... Nie, no straciłem. Nie wejdziesz? No to tu wejdziemy. O, o, jest nawet pelerynka. I tutaj właśnie wam coś takiego pokażę. Się fajnego. O, i możemy coś takiego robić. Tylko że ja się zniżam, niestety. Mario jest za gruby. Pewnie się drę, słychać to. Dobra, uderzenie ostateczne. Pięknie. Dobra. Nie wiem, czy Luigi'ego nie wezmę. Zawsze przechodziłem całą grę Luigim i jakoś tego nie żałuję.
No. Nie wiem, czy tego kwiatka, no po co lecę do niego, ja chciałem go zaatakować. O, Yoshi, bardzo dobrze. O! A, ty głupi. Dobra, uciekamy. Dostał w papę cwaniaczek. Aj, niedobrze się robi. Zlatuj na dół. Nie! Kurw. Niestety nie udało się. Kurwa. Przepraszam, miałem nie klnąć, ale się samo nasuwa jak to... Kurde, no! Dlaczego jesteście tacy chamscy? O, super, mam pióro, to od razu będzie powiększenie i... dodatek. Mały. Co ja zrobiłem? Nie, nie w tę stronę. Zlatuj szybko, Mario. Marianie, ty, paździochu, jeden. Dobra, lecimy. To jest chyba takie specjalnie zrobione, że lecę w dół, albo naprawdę Mario cierpi na otyłość. Dobra. Rozpęd. Oj, co ty robisz, Marianie? Dobra, leć na dół. No teraz mam troszeczkę gorzej. Jedno serduszko mniej. A, ty nie roz... Nie, rozwalisz. A już myślałem. Dobrze jest też tym kręciołkiem robić, bo możemy kogoś zaatakować, nie, nie mając obowiązku skoku. Wsiadaj, Yoshi. Dobra, niech ten kwiatek wypluje to, co miał wypluć, a Yoshi mi jest potrzebny. Dobra. O, jakoś się udało. O, już myślałem, że dostanę. A tu się da skoczyć? No niestety nie. No i widzicie, gdybym... O, leci. Gdybym miał zielone, no to wiecie, sobie bym przeszedł gdzieś tam do góry i pewnie bym odblokował sekretne przejście, kurde, którym jest właśnie... Aj, nie udało się mi zdobyć. Sekretne przejście, którym jest właśnie Dom duchów, którego widzieliście. No bo jest tak czasami, że niekoniecznie musimy przejść do końca. Możliwe jest to, że znajdziemy jakiś klucz i dzięki temu kluczowi na przykład, nie wiem, czy teraz będziecie widzieć myszkę, yy, na przykład jeśli zdobywamy klucz, to na przykład jest taka ścieżka, że prowadzi nas tu, a potem tu. A tutaj znowu, tutaj jest gdzieś chyba zielony, o ile się nie mylę, a jakbyśmy szli do zamku, nie do zamku, tylko do domu duchów, to tutaj gdzieś jest takie też sekretne przejście, gdzie właśnie w tym miejscu możemy doładować sobie wszystkie serduszka, nie serduszka, kurde, myli mi się, wszystkie grzybki, nie serduszka, bo serduszka są z Castlevanii, przepraszam, to już jest przyzwyczajenie. Jestem fanem Castlevanii i będę to zawsze mówić. Tak, grzybki. Yy, grzybki zdobywamy tutaj, kwiatuszki i piórka. To tyle, co chciałem powiedzieć. I zaczynamy teraz taką mniej standardową mapkę. Będzie to raczej... O! Będzie to, jak widzicie, coś, co nas, co nas zmusza do przejścia właśnie takiego... O! Trzeba uważać, żeby nas nie zgnietło. Coś, co właśnie jest nie za fajne, bo może nas przez przypadek załatwić niefajnie. I też nie wiadomo, czy iść na fulla, czy czekać. No tutaj akurat pasowałby iść na fulla, bo widzicie, gdybym teraz był tam po lewej stronie, no to już by było po mnie. Nie, nie wlecisz? No to szkoda. No, dawaj Marianie, pokaż, na co cię stać. Dobra, udało się. No, późniejsze tereny, no to mogę mieć z nimi problem, ponieważ ja na łatwiznę sobie szedł, szłem i zawsze z pelerynką sobie przeleciałem na fulla cały teren. I to tak, że byłem poza mapą. <laughs> Można powiedzieć, że tylko... No, no w sumie to tak. Przed drugim zamkiem jeszcze uczciwie walczyłem, ale przedostatni teren, który już prowadził do y, zamku.